Dzień dobry, witamy Państwa bardzo serdecznie w programie Bliżej Sportu na łamach Miedziowych Faktów. Nazywam się Dariusz Nowakowski i zapraszam na rozmowę o Górniku Polkowice z szefem Rady Nadzorczej Górnika Polkowice, Mateusz Dróżdż, razem z nami. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
Będziemy rozmawiać o przyszłości Górnika Polkowice, ale może zanim o tym, porozmawiajmy o tym, co właściwie pańska funkcja oznacza. Szef Rady Nadzorczej, brzmi to dość skomplikowanie. Proszę wytłumaczyć pokrótce naszym widzom, o co chodzi. Czym się pan zajmuje?
Szef Rady Nadzorczej to rzeczywiście może skomplikowanie brzmi, ale generalnie jest to funkcja, no, której zadania są przydzielone w kodeksie spółek handlowych tak naprawdę. Jestem przedstawicielem Rady Nadzorczej, czyli podmiotu, który generalnie kontroluje, nadzoruje zarząd, ale w zarządzaniu sportowym można wyróżnić dwa takie jakby typy Rady Nadzorczej. Jedna to rada, która stricte dokonuje czynności tylko i wyłącznie nadzorczych, nie wiem, kontroluje sprawozdania finansowe, kontroluje wydatki, a drugi typ takiej rady nadzorczej to jest wspomaganie też zarządu. Oczywiście nie jest to kwestia związana z tym, że przewodniczący Rady Nadzorczej dokonuje czynności związanych na przykład z podpisywaniem umów, czy też z reprezentacją wszelką.
Przyzna pan, że to dość prawniczy język, a my byśmy chcieli naszym widzom to przekazać dużo prościej.
Tak. No, generalnie chodzi o to, że drugi typ jest taki, że wspomaga się zarząd, a nie tylko kontroluje i właściciel Górnika Polkowice oprócz tych czynności kontrolno-nadzorczych powiedział, proszę wspierać zarząd i moja rola w Górniku taka jest. Taką rolę też miałem w Zagłębiu Lubin, gdzie po prostu wspieram zarząd też w bieżącym funkcjonowaniu, nie wchodząc w zakres reprezentacji spółki.
Rozumiem, czyli ten nadzór, jak wynika z Pana słów, ten nadzór w Górniku Polkowice, jak on właściwie wygląda? Co Pan na tę chwilę może nam powiedzieć też, bo jest podsumowanie w pewnym sensie roku, jesteśmy na początku roku 2021, to może chociażby ten aspekt finansowy, ale też mówi Pan o wsparciu zarządu, więc na pewno sportem Rada Nadzorcza też jest bardzo zainteresowana i wynikami sportowymi.
Tak jest. Powołano mnie w ubiegłym roku za zadania, jakie mi wyznaczono, to przede wszystkim w kwestii uporządkowania tutaj, no i tak jak już pan redaktor zauważył, prawnych. No i było ich mnóstwo, bo przyjęliśmy nowy regulamin Rady Nadzorczej, zmieniliśmy akt założycielski. To wszystko po to, żeby dostosować działalność Górnika Polkowice bardziej do tego klubu sportowego. I Rada Nadzorcza spotyka się raz na miesiąc, przynajmniej jest w bieżącym kontakcie z zarządem. I te zadania, można powiedzieć, nazwijmy to formalno-prawne, te nudne takie, żeby nie zanudzać, zostały wykonane i na dzień dzisiejszy wspieramy zarząd także poprzez nawet konsultacje w kwestii pewnych transferów czy pomocy z umowami sponsorskimi, ale tak jak mówię, to jest taka pomoc bieżąca. No cieszymy się, że ta współpraca układa się bardzo dobrze, układa się bardzo dobrze z właścicielem. Ja powiem szczerze, że To jest chyba moja piąta rada nadzorcza, że pierwszy raz widzę takie zaangażowanie właściciela, pana burmistrza w klub. Nie? I tak.
Mogę wejść w zdanie? Właśnie, bo to też nie jest pierwsza tego typu praca podjęta przez pana. Można by powiedzieć, że to krok wstecz, bo jednak druga liga, bo jednak poziom rozgrywkowy niżej, ale mówi pan o zaangażowaniu, więc na pewno pan tak na to nie patrzy.
Nie, nie. Ja tutaj jakby podejmując się pracy, odbyłem rozmowy z burmistrzem, który przekonywał mnie do tej pracy. Podoba mi się ten projekt. Nie traktuję tego jako kroku wstecz. Zbieram tutaj duże doświadczenie, poznaję tą drugą ligę, poznaję funkcjonowanie tych klubów. To zaprocentuje w przyszłości, tak więc jeżeli chodzi o właśnie o te relacje właściciel, rada nadzorcza, no to one są praktycznie wzorowe. Ja mam na bieżąco rozmawiam z burmistrzem i tak jak już powiedziałem, życzyłbym sobie, żeby w każdym klubie tak było. Kończymy rok finansowy z zyskiem, pierwszy raz od dawien dawna.
I to mimo zamkniętych trybun.
Tak jest, ale trzeba sobie też powiedzieć wprost, żeby to też nie brzmiało jako ciągle cukrowanie, że tutaj jeżeli spojrzymy na przychody klubów piłkarskich i na te przychody z dnia meczowego, to Górnik Polkowice nie uzyskuje ich jakoś bardzo dużo, ale chwali się, że na przykład trzymamy się dyscypliny finansowej, ten wynik sportowy jest dobry, ale to jest tak jak już powiedziałem, praca zarządu, praca przede wszystkim też właściciela i myślę, że też Rady Nadzorczej jako całego organu, a nie tylko przewodniczącego.
Oczywiście. Jak rozumiem, jest pan też pośrednikiem swego rodzaju, nawet w rozmowach pomiędzy zarządem a właścicielem, czyli w tym przypadku osobą zarządzającą klubem też pośrednio jest burmistrz, tak? Jako przedstawiciel gminy nadrzędny. Więc też pytanie, bo burmistrz Polkowic sugerował nam, że Polkowice stać na pierwszą ligę. Pan też na pewno jest w stałym kontakcie, rozmawiacie panowie na ten temat. Pan też zajmuje się aspektami finansowymi całego tego przedsięwzięcia Górnika Polkowice, walki o ten awans. No właśnie, stać was?
Jeżeli właściciel tak mówi, to nas stać, ale tak naprawdę to nie jest też tak, że my czekamy z założonymi tutaj jakby rękoma, co dalej. My się przygotowujemy na to, bo to patrząc jakby na perspektywę zarządzania klubem sportowym, to trzeba klub nie tylko sportowo przygotować, ale także finansowo, zarządczo i tak dalej. No, nie może być takiej sytuacji, dokładnie, bo to jest też kwestia, o której możemy sobie porozmawiać.
Infrastruktura.
Górnik Polkowice już teraz, przede wszystkim zarząd, ale też przy pomocy właśnie Rady Nadzorczej, punkt po punkcie analizujemy podręcznik licencyjny co do kwestii związanych z pierwszą ligą. Tak? Wczoraj rozwiązywaliśmy pewien aspekt prawny co do możliwych odstępstw, co do uzyskania pierwszej licencji uprawniającej do gry w pierwszej lidze. Tak więc długofalowo patrzymy na ewentualny awans, czy nas stać. Myślę, że stać, ale na pewno będzie potrzebne tutaj wsparcie właściciela, na pewno będzie ewentualny awans będzie wymagał zmian co do pewnych planów, ale te plany już są przygotowane. Tylko klub trzeba przygotować tak, żeby gdy nastąpi awans, żeby po prostu on się nie wywrócił. To znaczy historie innych klubów pokazują, że zrobiłeś awans, ale nie przygotowałeś klubu pod względem długofalowym, do takich koncepcji, które pozwolą na to, że gdyby Górnik, załóżmy, no właśnie, Widzew, prawda, to są takie kluby, no to jest w ogóle chyba problem polskiej piłki, tak, że patrzymy krótkofalowo, nie patrzymy pod względem długoplanowych rozwiązań, które pozwolą nie rok nam funkcjonować, ale 5 lat.
Mhm. Mhm. Chociażby Górnik Łęczna, jeżeli mówimy o górnikach, prawda? Tak.
I teraz jeżeli chodzi o Górnik Polkowice, bo to wszyscy też mówią o awansie, chcielibyśmy awansować, ale to nie jest tak, że za wszelką cenę. Dla nas najważniejsze jako Rady Nadzorczej, ale też dla zarządu jest to, żeby przygotować klub do ewentualnego awansu i nie schodzić z tej ścieżki rozwoju właśnie infrastrukturalnej, stawiania mimo wszystko na młodzież.
To już mamy jasność. Ja jeszcze zapytam tylko, czy te wymogi licencyjne to jest coś, czy w razie awansu Górnika, bo jeżeli drużyna da awans sportowy, też mówił o tym burmistrz Polkowic, że on tutaj zachęca piłkarzy do tego sportowego awansu, więc jeżeli to już by się stało, czy Górnik Polkowice byłby w stanie, grając na własnym stadionie też między innymi, czy musiałby wyjeżdżać do innej miejscowości, nie wiem, do Legnicy na przykład, jakby to wyglądało?
Jeżeli chodzi o podgrzewaną murawę, bo to jest główny problem, to za duże słowo, wyzwanie, bo my raczej traktujemy to jako wyzwanie, to rzeczywiście tutaj środki zostały zabezpieczone, toczy się pewna procedura, która ma na celu jakby doprowadzenie do sytuacji, w której Górnik będzie posiadał tą podgrzewaną murawę, ale ze względu na COVID też pewne rzeczy się przedłużają.
Mhm.
I teraz mamy plan A, że robimy, załóżmy, podgrzewaną murawę, się wyrobimy, bo zgodnie z uchwałą PZPN-u i z podręcznikiem licencyjnym to chyba do 31 października wszystkie kluby muszą mieć podgrzewaną murawę. Ten sam problem ma Chrobry i inne kluby, ale ona musi być gotowa.
Mhm. Mhm.
Plan B jest taki, że będziemy remontować i nie zdążymy z tym remontem, czy też nie zdążymy z podgrzewaną murawą i będziemy musieli grać.
Mhm.
Do wyboru mamy Legnica, Lubin albo inna lokalizacja. I trzeci plan jest taki, że nie uda się tego zrealizować, w sensie, że dostaniemy warunkową licencję, ale ten plan C to praktycznie przy takim właścicielu wydaje mi się, że nie będzie wchodził w grę. W związku z czym, jeżeli chodzi o warunki licencyjne, my robimy wszystko, żeby Górnik je zrealizował, bo to nie chodzi tylko o...
Mhm. Ta podgrzewana murawa jest największym problemem?
Tak, ale są też inne związane z, nie wiem, z wymogami dotyczącymi na przykład boiska treningowego, że musimy mieć sztuczną murawę, ale to się już tak jest.
Ale to się dzieje. To już przy dofinansowaniu Ministerstwa Sportu i wkładzie gminy to się dzieje.
To już Ja wczoraj też analizując na przykład przykład Resovii Rzeszów, która nie miała podgrzewanej murawy, dostała jakby warunkową zgodę na granie w Rzeszowie, mieli grać w Stalowej Woli. Może brzmi teraz jakby troszkę, że do końca nie wiemy, co się wydarzy, bo to będzie decyzja PZPN-u de facto, która też będzie spowodowana jakby warunkami covidowymi, bo Resovia dostała zgodę na grę w Rzeszowie głównie ze względu na COVID, żeby nie musiała jeździć. I jest dużo rozwiązań. My, jak pan redaktor widzi, mamy pewne plany, ale ta podgrzewana murawa to jest jeszcze jeden aspekt, nie związany tylko jakby z pierwszą ligą ewentualnie. Ona, tutaj burmistrz ma plan stworzenia ośrodka sportowego i niezależnie czy Górnik awansuje, czy też nie awansuje, ona musi w pewnym momencie powstać.
Czyli ta baza powstanie niezależnie od tego, czy Górnik awansuje, czy nie.
Tak jest.
No właśnie, bo my tak rozmawiamy o tym awansie, no trudno uciec od tych spekulacji. Niektórzy dziennikarze sportowi twierdzą, że właśnie rozmowa o sporcie to głównie spekulacja, tak? Bo nie jesteśmy w stanie przecież przewidzieć tego, co wydarzy się naprawdę. No ale pospekulujmy, choć przyznać trzeba, że nie należy dzielić skóry na niedźwiedziu, to jeżeli byśmy przy tym niedźwiedziu się zatrzymali, a konkretnie trenerze Januszu Niedźwiedziu, to chciałbym zapytać, czy to jest dla was zaskoczenie, że trener poradził sobie z drużyną aż tak dobrze, bo pamiętam moment, kiedy przyjechaliśmy tutaj z kamerą jeszcze przed rozpoczęciem rozgrywek w okresie przygotowawczym, kiedy właśnie była też prezentacja trenera. No i nawet wśród dziennikarzy zadawano sobie pytania, czy trener podoła wyzwaniu. Niektórzy nawet prorokowali, że długo tutaj miejsca nie zagrzeje, a wydaje się, że będzie inaczej. I jak wy się do tego odniesiecie?
Szczerze? Szczerze to powiem tak, jak przychodziłem, <laughs> tak jest.
No tylko szczerze, to tylko szczerze przed widzami pan odpowiada i przed narodem w tym momencie.
To jeżeli powiem, to jak przychodziłem do Górnika Polkowice i rozmawiałem z burmistrzem, mówiłem, że żeby przygotować Górnik Polkowice do tego, żeby Rada Nadzorcza wyglądała tak jak w Ekstraklasie SA, czy Zagłębiu Lubin, czy jak widzę pewne rzeczy związane z funkcjonowaniem klubu, klub potrzebuje 2 lat. Tak mu powiedziałem. No ale pewne działania się przyspieszyły się dzięki trenerowi też, dlatego że nie będę ukrywał i mam nadzieję, że powiem też to na koniec sezonu, to jest jeden z lepszych trenerów, z którym ja miałem okazję współpracować. No, ktoś powie, no zwariowałeś, tak, byłeś w Ekstraklasie, pewien czas miałeś dosyć dobrych trenerów, bo dobra półka, zobaczymy, co będzie dalej.
To jaka to jest półka trenerska?
Oczywiście też trzeba pamiętać, że to zarząd głównie współpracuje z trenerem, ale też mam bieżący kontakt z trenerem i nie mogę nic złego powiedzieć, ale Pamiętam, że we wrześniu poszedłem na trening Górnika Polkowice, jeden, drugi i spojrzałem na to wszystko, jak to funkcjonuje i ja wtedy powiedziałem, nie pamiętam, czy to już do prezesa, czy do znajomych, że będziemy walczyć o awans, bo ja po prostu zobaczyłem tą wartość treningu i też zawodników, tak, którzy prezentują pewną jakość.
Mhm. Ogień w oczach, tak?
I tak w tamtym momencie ktoś powiedział, że nie, no gdzie, no co ty. A naprawdę praca, jaką tutaj sztab, cały sztab, bo to nie tylko też trener Niedźwiedź, ale zawodnicy i zarząd powoduje, że ten wynik jest bardzo dobry. I teraz gramy, zaczynamy ligę od meczu z Chojniczanką, potem gramy ze Stalą. Dwa bardzo ważne mecze i zobaczymy, jak będzie dalej. No, robimy wszystko, co w naszej mocy, żeby ten awans był, ale pamiętajmy o tym, że ten awans musi być poprzedzony przygotowaniem klubu do tego, żeby on w tej pierwszej lidze mógł się utrzymać. Nie? To są wyzwania infrastrukturalne i inne i o to dbamy. I też nie chcemy schodzić tej polityki, że tutaj chcemy, żeby też piłkarze z regionu trafiali, żeby oni uzupełniali skład, potem się wybijali. Tak? No mamy przykład Azikiewicza, Bednarskiego, Drzazgi.
Mhm. Tak jest.
Niech Górnik z tego nie schodzi.
No cóż, trzymam kciuki też, żeby te nazwiska zostawały tutaj w klubie, bo jednak ciągle są podbierane, co jest zrozumiałe, bo Górnik ciągle buduje swoją potęgę, jest jeszcze przecież mniejszym klubem.
Klub musi też sprzedawać, no, żeby się utrzymać, nie?
No oczywiście, z czegoś... Jasne, no taki jest ten biznes, taki jest ten chleb, który pan przecież je na co dzień i jadł go już, mówiąc tak kolokwialnie, jadł go pan też w wyższych klasach rozgrywkowych, między innymi w Ekstraklasie. No właśnie, a żeby podnieść ten klub pod względem takim organizacyjnym aż do rozgrywek Ekstraklasy w dalszej perspektywie, bo pan mówi też o takiej perspektywie co najmniej kilkuletniej, więc na pewno państwo się nad tym zastanawiacie, czy w Polkowicach to jest rzeczywiście możliwe, bo w Polkowicach już kiedyś była Ekstraklasa i ludzie to pamiętają. Czy to jest w ogóle możliwe w dalszej perspektywie nawet kilku, nawet 10 lat?
Myślę, że tak. Spójrzmy na Wartę Poznań, nie?
Możliwe jest wszystko, ale realne?
No realne myślę, że też, bo spójrzmy na Wartę Poznań. Gdzie Warta była 3 lata temu, nie?
To prawda.
I ostatnio, no to oczywiście, ale szczęście zawsze trzeba mieć w sporcie, nie?
Trochę szczęścia w tych barażach też dopisało. Jasne.
I teraz ostatnio trafił do mnie dokument właśnie Plan Rozwoju Warty Poznań, nie?
Mhm. O proszę, to ciekawe.
2020-2023.
Mhm.
I tak sobie analizuję, mówię, kurczę, te same problemy są tutaj, w Górniku, jeżeli chodzi o infrastrukturę i tak dalej.
Mhm.
I oni to układali sobie,
No bo tak, bo musimy powiedzieć naszym widzom, że Warta Poznań awansowała do Ekstraklasy, jest teraz Beniaminkiem, ale swoje mecze rozgrywa gdzie?
no rozgrywa w Grodzisku.
No właśnie.
W Grodzisku rozgrywa, tworzy, była zmiana właściciela, tworzy pewne stabilne struktury, które wydaje mi się, że pozwolą mi się utrzymać. Zresztą to jest też kolejna ciekawa sytuacja, bo ja byłem w Zagłębiu Lubin, graliśmy z nimi sparring, przegraliśmy z nimi 1-0. Pamiętam trenera Tworka, ile dobrze nazwisko nie zmieniłem. Mam nadzieję, że dobrze.
Wydaje mi się, że dobrze. Wydaje mi się, że dobrze.
I mówię do Jarka Gambala, wtedy do koordynatora, mówię, oni awansują. Nie?
Mhm.
Patrząc tego trenera i tak dalej, awansowali. W związku z czym teraz się śmiejemy, że jak jesteśmy na...
Nie, to musimy, przepraszam, musimy w następnym sezonie przyjechać do pana Mateusza i porozmawiać, kto awansuje, a kto nie, bo dzięki temu nasi widzowie i my, idąc do Bookmachera przed sezonem, możemy się mocno wzbogacić.
Nie, aż tak to nie jest czasami.
No. Ale no, przewiduje pan tutaj dobry wynik Górnika Polkowice już we wrześniu. Tutaj kolejny przykład. No.
Bo czasami w piłce jest tak, że jak zobaczysz pracę trenera i zawodników, nawet ich...
Mhm.
Ja nie jestem z tego ekspertem, proszę też nie brać, że sportowo, z humorem, tak jest, to widać to, no naprawdę widać i to po Górniku widać też tą klasę.
Nie, ale podchodzimy z humorem do sprawy.
Nie chcę pompować tego balonika, ale <clears throat> no jeżeli Górnik przegrał, nie, ze Stalą Rzeszów 2-1, gdzie jest 1-0 dla nas, mamy karnego, dostajemy dwa, że tak powiem, piłkarskie gongi i przegrywamy.
No jasne. Mhm.
Gramy tutaj z Katowicami, gramy naprawdę dobrze,
To są naprawdę solidne marki, prawda?
dostajemy dwie bramki, przegrywamy, ale na ten nie byliśmy słabsi, po prostu Adrian Błąd strzelił taką bramkę stadiony świata i to się widzi, nie?
To też zawodnik z doświadczeniem ogromnym, prawda?
No Adrian to jest klasa, jeżeli chodzi o tą ligę, to jest klasa i też trzymam kciuki za niego.
To może nie o Adrianie Błądzie, bo błędem byłoby rozmawiać o zawodnikach innej drużyny, więc wróćmy na moment jeszcze do zawodników Górnika. Jak pan patrzy na tą drużynę, jest ten ogień, już widział pan go we wrześniu, że będzie dobrze. Natomiast jaki to jest zespół, jakby miał pan go scharakteryzować, tę drużynę, tę układankę Janusza Niedźwiedzia?
To jest też ciekawa sprawa, bo to jest o tym doświadczeniu, co mówiłem na początku. Schodząc do szatni Górnika, tam też jest inna taka atmosfera, środowisko niż w Ekstraklasie. Tutaj ta drużyna żyje, widać, po meczach jest inaczej, to znaczy chyba tak, chyba ta tożsamość i wydaje mi się, że tutaj w Polkowicach nie ma co ukrywać, jest duża liczba zawodników, która też gra w Zagłębiu, którym albo w innych klubach, których no nie wyszło, nazwijmy to tak.
To jest taka tożsamość?
I widzę, że oni też mają coś do udowodnienia, niech udowodnią to na boisku, niezależnie czy będzie awans, czy go nie będzie, niech wygrywają i to pokazują. I rzeczywiście atmosfera w szatni to raz, ale dwa, to chęć taka podnoszenia swoich umiejętności i zdobywania pewnych, nazwijmy to, wartości boiskowych, czyli tych punktów, tego rozegrania, tak jest.
Czyli atmosfera w szatni. Skalpów.
I to też widać. Oczywiście nie wszyscy, bo to też nie ma co generalizować, ale to jest fajna drużyna, to jest fajna atmosfera, nie?
Oczywiście. Mhm.
I tak jak mówię, no, fajnie w tym projekcie uczestniczyć, bo i właściciel coś chce, i zarząd coś chce, i rada nadzorcza chce pomóc.
A jakbyśmy skupili się na stylu gry?
Styl gry u trenera Niedźwiedzia, tyle wiedzy, ile ja mam, jest.
Duża liczba podań, tak?
Tak jest. Niech pan zwróci uwagę, albo może lepiej nie będę tego mówił, bo też mogą oglądać nasi przeciwnicy to.
To się wytnie, to się wytnie.
Nie, to może nie wycinajmy, ale nie mówmy o tym.
Okej. To się nie wytnie, to się nie wytnie.
<laughs> Tak więc nie, no trener jest dobrym trenerem. Oczywiście każdy musi nad sobą pracować, ma pewien swój styl gry.
A taki polkowicki Guardiola?
No to jeszcze daleko.
Ja wiem.
Nie, jeszcze daleko, ale kto wie, kto wie, może w przyszłości warto mieć marzenia i trener Niedźwiedź myślę, że będzie krok po kroku realizował.
Warto mieć marzenia. No bo wizualnie są pewne podobieństwa, a styl gry oparty na dużej liczbie podań.
Na pewno też nas jedna rzecz, na którą trzeba zwrócić uwagę, że w pewnym momencie będzie nas czekał kryzys, nie? I zobaczymy jeszcze, jak z tego kryzysu wyjdziemy, no bo my, o ile dobrze pamiętam, od 10 albo 11 meczów nie przegraliśmy, nie?
Z pewnością. Mhm.
Więc kiedyś trzeba będzie przegrać, odpukać, żeby to było jak najpóźniej. Ale no, ma pewien warsztat, tak jak już powiedziałem, to jest jeden z lepszych trenerów, z którym miałem możliwość współpracować. No, ma wady, jak ja mam wady, każdy ma wady, ale jest okej.
Ja też mam wady. To tego się trzymajmy. Na koniec jeszcze chciałem zapytać o ten feralny mecz na Suwalszczyźnie z Wigrami Suwałki, który ostatecznie się nie odbył. Długa wycieczka. Jeżeli mógłbym poprosić, żeby tak krótko powiedzieć, jak to się wszystko zakończyło, ale też krótko powiedzieć naszym widzom, o co tam poszło właściwie.
O, i znowu wracamy do prawa, co by nie mówić, nie wiem, czy to się wytnie, czy nie, ale <laughs> czy nie będzie, ale jeżeli chodzi o aspekt, to każdy wie, nie zagraliśmy meczu ze względu na temperaturę.
No trudno. Nie.
My złożyliśmy protest, chcieliśmy walkowera za ten mecz, ale został on odrzucony z przyczyn formalnych i tego się spodziewaliśmy, czyli do meritum jakby PZPN nie rozstrzygał kwestii związanych z
Mhm. No bo sytuacja była taka, że przyjechaliście, a boisko nie nadawało się do gry, było za zimno.
Tak jest. I teraz
Mimo podgrzewanej murawy.
tak jest. I to jest ważny aspekt, nie? Bo żadnych roszczeń do Wigier nie mielibyśmy, gdyby nie ta podgrzewana murawa. O co chodzi? Generalnie chodzi o to, że my żądamy odszkodowania od Wigier za to, że nie dochował należytej staranności w przygotowaniu meczu. To znaczy mówimy tak, wiedząc z waszego doświadczenia, jakie są tam temperatury, wiedząc wcześniej o tym, że temperatury mogą być bardzo niskie, powinniście włączyć.
Mhm. No tak. No tak, tak jakby ktoś miał we Władywostoku boisko i nie wiedział, że będzie zimno, prawda?
Tak jest. I powinniście włączyć to podgrzewanie już wcześniej, nie?
Tak.
I bazujemy na tym, nie mówimy, że to wymóg licencyjny nie jest, w związku z czym nie idziemy w tą stronę, że To nieważne, że nie musicie mieć podgrzewanej murawy, mieliście i trzeba było z tego skorzystać. I teraz złożyliśmy pozew do Piłkarskiego Sądu Polubownego, tam będzie toczyć się sprawa i ona jest ciekawa z prawnego punktu widzenia. I dwa, i znowu może zabrzmie dosyć śmiesznie, a mianowicie wydaję monografię Odpowiedzialność odszkodowawcza organizatora imprez masowych, to jest temat mojej habilitacji. I właśnie podaję tam takie przykłady, w których na przykład był mecz, nie wiem, czy pan redaktor pamięta, na Stadionie Narodowym, Polska-Anglia, prawda?
<laughs> Już wiem, no to ciężko nie pamiętać.
Nie było wymogu zamknięcia dachu, a mimo to odszkodowania były zasądzane, bo po prostu nie przygotowałeś się do tego meczu.
No tak. Mhm. No tak.
My gramy z Chojniczanką Chojnice o godzinie 20.
Basen narodowy słynny.
Tak jest, gramy o godzinie 20.
Mhm.
Przy sztucznym świetle. To też nie jest wymóg w drugiej lidze. No to co, znaczy, że nie mamy zapalać, bo nie ma wymogu?
Mhm.
Nie, masz jako organizator imprezy masowej albo organizator meczu piłki nożnej dochować całkowicie należytej staranności do tego, żeby ten mecz zorganizować. I po ludzku my możemy mieć złość, że tak powiem, do Wigier, bo nikt nie kwestionuje ich umiejętności organizacyjnych, zarządzania i tak dalej, bo to jeden z lepszych klubów w drugiej lidze, tylko my kwestionujemy to, że nie przygotowali się na ten mecz. No bo po prostu mogłeś przewidzieć, patrząc na te temperatury i tak dalej, że trzeba tu podgrzewaną murawę włączyć. I mnie jako organizatora, czy też mnie jako górnika Polkowice, bo to nie my byliśmy organizatorem, nie interesuje to, kto zarządza tym obiektem. Ty jako organizator masz do tego doprowadzić.
No oczywiście, że tak.
I sam jestem,
Jedziecie na drugi koniec Polski po to, żeby się dowiedzieć, że jednak nie zagracie, no to...
nawet gdyby to było 15 kilometrów, tak?
I nawet jakby to była czwarta liga, to to by było niepoważne. Wiemy, że czwarta liga jest regionalna, ale podaję przykład.
Tak jest. I to jest ciekawa sprawa prawna. Sam jestem ciekawy, jak się to skończy.
A jakiego rzędu odszkodowanie Górnik Polkowice się domaga?
Nie, tam to jest tajemnica, że tak powiem, spółki, ale to są kwestie zwrotu kosztów i tak dalej.
Aha, to oczywiście.
My tylko to chcemy i nic więcej.
Po prostu za przejazd też.
I tego, że spaliśmy w hotelu przed tym meczem, mówię, my nie mamy żadnych ludzkich pretensji, żeby też tego nie zaogniać. Chodzi,
Oczywiście.
ludzkie to mogło być takie zachowanie, że dzień wcześniej by nam powiedzieli, że nie jesteśmy w stanie tego przygotować.
Ale w tym momencie ogłoszenia tej decyzji pewnie jednak była jakaś taka lekka frustracja, a u piłkarzy no, trudno się dziwić, prawda?
Była, no bo też. U trenera też i u nas wszystkich, bo się wypada z mikrocyklu, nie?
Dokładnie, przecież zespoły mają poukładane mikrocykle i specjalnie do tego konkretnego meczu mogły być przygotowane ćwiczenia i na pewno cały tydzień piłkarze się do tego meczu przygotowywali.
Tak.
A nagle się dowiadują, że tego meczu po prostu nie będzie.
I to jeszcze, no to jest daleka wycieczka, to jest inna sprawa, ale tak jak mówię, Chodzi o należytą staranność w przygotowaniu tego meczu i ciekawy byłby też precedens, żeby inne kluby też w jakiś sposób przygotowywały te obiekty. Nie? A jeżeli załóżmy ktoś zasądzi na naszą rzecz odszkodowanie i Wigry by musiały to zapłacić, to masz roszczenie do tego, który miał ten stadion przygotować. No to aspekt prawny ciekawy, trochę się śmieję, że Wigry mają nieszczęście, że to trafiło, <laughs> gdzie ja jestem. No i sam jestem ciekawy, jak to się rozstrzygnie. No, oby takiej sytuacji było jak najmniej. Gdyby Wigry nie miały podgrzewanej murawy, no to jest całkiem inna sytuacja. No bo co? No bo zrobili wszystko, co mogli, tak? I tyle, nie? Tak więc no, w Górniku dużo się dzieje sportowo, mam nadzieję organizacyjnie. Infrastruktura się rozbudowuje, będzie tam boisko, będzie boisko sztuczne, hala. Oby tak dalej, oby ten dobry czas dla Górnika trwał jak najdłużej.
Tego życzę. Było ciekawie. Mam nadzieję, że będzie ciekawie podczas oglądania przez Państwa tej rozmowy, bo myślę, że zadaliśmy dużo ciekawych pytań, na które odpowiedział szef Rady Nadzorczej Górnika Polkowice Mateusz Dróżdż. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję serdecznie za poprowadzenie dzisiejszego programu Dariusz Nowakowski, program Bliżej Sportu na łamach portalu Miedziowe Fakty. Jesteśmy blisko Górnika Polkowice, bo jest to drużyna niezwykle ambitna. Będziemy przyglądać się, czy rzeczywiście awansuje do pierwszej ligi. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia, do zobaczenia.